Moi drodzy, dzisiaj w naszym studiu Łukasz Zoll, szef serwisu Pit Stops, ale przede wszystkim uczestnik Dakaru 2024.
Witam, cześć.
Klasik Dakaru, klasycznego Dakaru.
Tak, kategoria Classic.
Porsche 924 Turbo.
Tak jest, wszystko się zgadza.
O elektromobilności też porozmawiamy, ale opowiedz, jak było, jak się jeździ takim samochodem. Tylnonapędowym.
Tylnonapędowym, tak. No, na pewno samochód zrobił furorę z tego względu, że to pierwszy raz jakby wystartował w Dakarze od 1981 roku ten model Porsche 924 Turbo. W 1981 roku był problem, bo już na trzecim etapie się dwa te Porsche wycofały ze względu na problemy techniczne z zawieszeniem. My mocno się przygotowaliśmy, można powiedzieć, 2 lata do tego startu i zawieszenie całe przerobiliśmy, dużo czasu na to poświęciliśmy. Generalnie można powiedzieć, że z zawieszeniem nie mieliśmy żadnych problemów. W drugim samochodzie były minimalne problemy, ale to jakby przez trasę, która była mordercza w tym roku, bo to wszyscy powiedzieli uczestnicy, którzy nawet startowali od pierwszej edycji Klasika, czyli to jest czwarta edycja, no powiedzieli, że tutaj organizator przyszedł sam siebie, zresztą duży Dakar, czyli tam, gdzie samochody jadą na czas, nie na regularność, też powiedzieli, że to był najtrudniejszy Dakar. Fajnie, że na nas taki zimny prysznic nas tam czekał i zobaczyliśmy to wszystko od środka. Samochód się spisywał mega dzielnie na większości trasy, nie mieliśmy problemów, żeby ją przejechać. Największy problem w tym samochodzie zdecydowanie to są piaski, gdzie jest grząski ten piach. Można powiedzieć, że to jest taka mąka rozsypana i musieliśmy tam jechać bardzo szybko, żeby ten samochód nie miał czasu się zapadać. Wiemy, że na kolejny Dakar musimy pozmieniać specyfikację tego samochodu, musi być o dobre 5-7 cm wyższy, musimy używać innych opon, które lepiej pracują na piasku. I na pewno z mocą samochodu musimy pójść do góry. Skrzynię biegów też chcemy zmienić na bardziej kompatybilną z trasą, tak? Bo ta skrzynia biegów jest po prostu za długa na to, co potrzebujemy na pustyni. I tak naprawdę podsumowując, Porsche na tym Dakarze jest to samochód, który daje radę, który jest bardzo twardy, bo tylko 2 razy go musieliśmy spawać przód cały od tych uderzeń, od tych dziur, skoków i tak dalej, gdzie ja byłem przekonany, że większość zespołu była przekonana, że jak dojedziemy do czwartego dnia, no to już będzie ten sukces, że dalej dojechaliśmy niż w 81 roku.
A wyście ukończyli ten Dakar.
A my dojechaliśmy do końca, ukończyliśmy, dwa nasze samochody dojechały.
Wjechaliśmy o własnych siłach na rampę i te samochody teraz płyną z Arabii Saudyjskiej tutaj. Będziemy je dokładnie oglądać, co tam się wydarzyło po 7,5 tysiąca kilometrów w Arabii Saudyjskiej, ale wiemy, że śmiało możemy te samochody robić kolejną ewolucję i jechać i kolejny Dakar byśmy chcieli pojechać już o jakiś lepszy wynik, tak? Bo teraz się skupiliśmy na tym, żeby je dowieść, a teraz chcemy po prostu powalczyć o wynik.
Mówisz, samochód dał radę, ale mam wrażenie, że samochód dał radę to jedno, ale jeszcze kierowca, pilot, ekipa serwisowa, trochę szczęścia,
Tak. No to numer jeden, no to jest ekipa serwisowa, która ma najbardziej pracowite 3 tygodnie w życiu, bo my przemierzaliśmy codziennie 12-15 godzin w samochodzie. Serwis cała ekipa musiała z biwaku na biwak przejeżdżać, gdzie oni też po 10-12 godzin jeździli. Plus jak dojechali na miejsce, no to rozkładali cały serwis, namioty, narzędzia i tak dalej.
nocka z głowy i do samochodu.
Czekali na nas i my dojeżdżaliśmy i po chwili szliśmy spać, a oni całą noc reanimowali, szykowali samochody na kolejny etap. No i później znowu to samo pakowanie, rano wyjazd i tak przez 12 dni my mieliśmy w połowie rest day, czyli dzień taki prasowy i do odpoczynku, a oni mieli znowu cały dzień na to, żeby ten samochód przejrzeć, przygotować do kolejnej części tego Dakaru.
A najtrudniejszy odcinek?
Dla nas jakby największy sukces i największy trud to był 10. etap, gdzie był bardzo piaszczysty i my się uwzięliśmy z bratem, żeby przejechać ten etap. Byliśmy zakopani pewnie około 50 razy. To jest naprawdę męcząca sprawa, wysiadać z tego samochodu, brać się za łopatę, odkopać się, trapy podłożyć, przejechać dosłownie 1,5 metra i od początku cała robota, tak? Bo jak się zakopiemy na pustyni, to najpierw musimy znaleźć kierunek, w którym chcemy jechać, później żeby tam było troszkę twardo, żebyśmy mogli się zatrzymać, spakować, wsiąść do tego auta we dwójkę i pojechać dalej i mieć ten moment rozpędu, żeby on znowu nabrał prędkości po tym piachu. Więc no mieliśmy dwie takie 2,5-godzinne, czy tam dwugodzinne, średnio mówiąc, akcje właśnie odkopywania.
Później mieliśmy też na tym etapie, który dla nas trwał prawie 20 godzin, mieliśmy krótsze epizody z tym kopaniem, ale to też przez to, że spadliśmy na koniec jakby stawki, to już mieliśmy do czynienia z ciężarówkami, z którymi się tasowaliśmy podczas końcówki tej trasy i oni już nam pomagali tak, że się nie odkopywaliśmy, tylko mieliśmy linę zaczepioną, czekaliśmy aż nadjadą, podczepialiśmy, 15 sekund nas przeciągali w twardsze miejsce, ich puszczaliśmy, pakowaliśmy się i ten, no to był tak, masakryczny wysiłek dla auta, masakryczny wysiłek dla nas.
I dalej.
Dla przykładu auto normalnie na trasach Dakaru średnio pali w granicach 25 litrów na 100 kilometrów, na tym odcinku piaszczystym ponad 50 litrów na 100.
O, to duża różnica.
Więc to jest tak, temperatury no to są <clears throat> oleju pod 200, 220 stopni, woda 100 stopni, niżej nie schodziła, więc samochód myślał, że będzie miał emeryturę, a tutaj zafundowaliśmy wyjazd na Dakar i piekło tego Dakaru jakby przyjął na siebie godnie i przeżył to, więc ja codziennie patrząc na ten samochód, patrzyłem już z coraz większym podziwiem, że on się nie rozpadł na atomy.
Ale to też zasługa kierowcy, że go nie dobił.
Tak, no ja generalnie jestem z tych kierowców, czy w rallycrossie, czy w wyścigach 24-godzinnych, gdzie po prostu staram się jakby wczuć się w rolę tego samochodu i jakby no jechać na tyle szybko i bezpiecznie, żeby ten samochód po prostu dojechał do mety. To było priorytetem naszym.
To długodystansowe wyścigi to nie taka filozofia, żeby jechać szybko, tylko żeby dojechać do końca.
Tak, to mamy tutaj doświadczenie w tych wyścigach 24-godzinnych, to jeździmy jakby w szutrowej odmianie we Francji, w Portugalii. To jest o tyle fajne wydarzenie, że po prostu tam też robimy masę kilometrów i my się zawsze nastawiamy na walkę o jak najlepsze miejsca, ale 2 lata temu, jak ostatni raz jechaliśmy, w zeszłym roku mieliśmy problem z właścicielem zespołu, bo się po prostu połamał i się nie zrehabilitował, więc w zeszłym roku nie jechaliśmy, ale 2 lata temu kończyliśmy w Portugalii ten wyścig, który najechaliśmy w czubie przez pół dystansu, przez dobre 10-12 godzin. Później mieliśmy dachowanie. Po dachowaniu już spadliśmy mocno, bo 2 godziny odbudowaliśmy samochód. A później już było powiedziane, że tym razem chcemy dojechać do mety, bo byliśmy już tam któryś raz z rzędu i mieliśmy problem techniczny, wycofywaliśmy się, więc powiedzieliśmy, że już teraz dojechać do mety I to też jest dobre przeżycie, dowieść ten samochód po 5 latach startów do metu, to też jest dla samochodu koszmar.
No tak, bo rajdy to jest taka forma wyścigów, że faktycznie to auto dostaje bardzo mocno w kość. Nie?
Bardzo.
Wyobrażam sobie, że na Dakarze to jest w ogóle już katorga i to też trzeba
Tak. To jest tak, no to każdy dzień to jest wyzwanie dla auta.
mieć dużo szczęścia, bo nawet ci najlepsi nie unikają pecha, tak?
Tak, no nie, to jest tak, to jest, można mieć wszystko, a jak się szczęścia nie ma, to się nie skończy tego rajdu.
Tak jak Hołowczyc choćby. Chciałbym cię zapytać jeszcze o elektromobilność, bo wiem, że na co dzień jeździsz samochodami elektrycznymi.
Tak, jestem dużym zwolennikiem.
A jeśli chodzi o sport, bo w rallycrossie były próby, nieśmiałe.
Były próby, tak. Miałem okazję być zaproszony do programu Elimen, gdzie była przygotowana Fiesta z napędem od Tesli, tylnonapędowa. Dużo tym samochodem jeździłem, byliśmy na różnych torach, włącznie w Lydden Hill w Anglii, gdzie jakby pokazywaliśmy tam, żeby ich zainteresować całym projektem, gdzie były Fiaty 500 przygotowane do rallycrossu i też dużo mocniejsze Fiesty. Niestety z różnych powodów to wszystko się nie udało, ale frajda z jazdy i spotkać zawodników z retro rallycrossu, czyli tych wszystkich zawodników, co na samym początku rallycrossu startowali i widzieć ich twarze, jak się cieszyły, bo nikt nie wierzył, tak, że to może dać tyle frajdy i nagle się okazało, że ci wszyscy herosi rallycrossów z lat 60., 70. no powiedzieli, że absolutnie zakochani są w tym, że ten samochód się zachowuje jak B-grupa, czyli zawsze, zawsze jedzie i zawsze ma tą moc, nieważne czy się startuje, czy się jedzie już z maksymalną prędkością, to jakby samochód cały czas tak samo przyspiesza.
Okiełznać tą Fiestę tylnonapędową z taką mocą, to chyba to też nie jest łatwe.
Tak. To też się bawiliśmy różnymi ustawieniami, bo tam jakby przez to, że nie ma skrzyni biegów i tak naprawdę jest tylko gaz, hamulec, to mogliśmy się bawić jakby oddawaniem tej mocy, krzywą tej mocy całej ustawiać. No i czasami jest tak, że jak się ustawi za dużą tą moc, to się nie da tym samochodem ruszyć, no bo on zapali opony, stoi w miejscu i ciężko jest tym samochodem ruszyć, ale później jakby z doświadczeniem przy jakby z trakcji całej tego wszystkiego rozwiązania, silnik elektryczny, trakcja, opony i tak dalej, no to w którymś momencie doszliśmy do takiego poziomu, że to był znikający punkt.
No tak, wyobrażam sobie. A na Dakarze też elektryk się pojawił, chociaż ten elektryk jest taki zasilany czasem silnikiem spalinowym. Mówimy o Audi.
Tak, no pojawił się i wygrał, no.
Hybryda elektryk i wygrał, <laughs> tak. Ale jeździ trochę na napędzie elektrycznym.
Jeździ, nie, no jeździ bardzo, bardzo dużo, tak. Są momenty, gdzie to takie słynne ujęcia były z zeszłego roku, jak właśnie Sainz jechał wydmą przez bardzo długi czas i szukał miejsca, w którym może przejść, gdzie wszyscy powiedzieli, że samochodem spalinowym ten samochód by po prostu tam stracił moc i nie podjechałby to. Jemu się to udało, no, są piękne sceny. No ten elektryczne Audi z silnikiem spalinowym, no bo to nie ma chyba jeszcze takiej baterii, żeby w takich warunkach ten samochód przejechał dany etap.
Bo wyście tam przejeżdżali kilkaset kilometrów dziennie.
Tak, my przejeżdżaliśmy między 500 a 700 kilometrów dziennie razem z dojazdówkami.
Tak, i z czego pewnie ponad połowę gorących odcinków specjalnie.
Tak. To też jest tak, że jak się cieszyliśmy, że jest mniej kilometrów danego dnia, no to, że będzie łatwiej, że szybciej dojedziemy, a to wtedy było niestety takie przeliczenie, że ta średnia prędkość była dużo niższa przez to, że były dużo cięższe warunki, tak? I czasami mówiłem, że lepiej przejechać 700 czy 800 kilometrów danego dnia niż 400 kilometrów trudnego terenu. Więc i też na odprawach codziennie było mowa, no ten dzisiejszy etap był ciężki, ale jutro będzie ciężej, tak? I do samego końca, nawet ostatni dzień, 12. etap, koniec Dakaru, gdzie my chyba mieliśmy, nie wiem, 3,5 godziny, tak, policzone od startu do mety, do rampy, gdzie wszyscy powiedzieli, no to będzie pikuś, to się okazało, że w tak ciężkich warunkach, po tak wielkich kamieniach jechaliśmy, że wiele osób tego etapu nie skończyło.
Ale mimo wszystko, jak poskładacie i samochód, i budżet, i wszystko pójdzie dobrze, to wracacie za rok.
Tak, absolutnie jest to magiczna impreza. Wszyscy mówili, że to jest choroba, którą jak się raz zobaczy, no to okej, 2 tygodnie po Dakarze człowiek chce odpocząć, zapomnieć o tym zmęczeniu, o tym wszystkim, co tam się działo, a za 2 tygodnie już myśli, co zrobić, żeby tam wrócić. Więc to jest magia Dakaru i przede wszystkim ludzie, którzy tam są, no to wszyscy można powiedzieć, że Tak się śmialiśmy, jakiś tam wywiad mieliśmy dla Eurosportu, no i pytanie, a skąd pomysł na ten Dakar? No i się okazuje, że 99% mówi, że no, jak się było dzieckiem, oglądało ten Dakar, no to było takie marzenie, żeby tam się pojawić na tym starcie, zobaczyć to, jak to jest naprawdę i rzeczywiście większość ludzi tak samo odpowiada, że to jest z dzieciństwa marzenie po prostu.
No tak, to życzymy, przede wszystkim gratuluję, że dojechaliście, że samochód wytrzymał dzięki ekipie serwisowej, twojemu stylowi jazdy, pewnie dobremu pilotowi, który
Bardzo dobremu, tak.
znalazł właściwą drogę.
Cały czas mnie hamował.
<laughs> I życzymy, żebyście wystartowali za rok. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.